Hejka kochani, witajcie. Ja już nie wierzę, że dzisiaj jest 1 grudnia, tak. Dobrze słyszycie, 1 grudnia. Ten czas tak szybko leci, że już jest 1 grudnia, a też tak szybko zleci i będzie 24, bo czas tak zapiernicza, że to jest porażka. Ale nie przedłużajmy i przejdźmy do otwierania kalendarza. Mam kalendarz adwentowy z kosmetykami. Jeszcze nigdy nie miałam z kosmetykami, bo miałam zawsze z jakimiś słodyczami i tak dalej. A teraz mam z kosmetykami. Pierwszy raz mój kalendarz z kosmetykami, a mój kalendarz jest taki. On jest z Only Bio i B Braw. Są kosmetyki od Chodakowskiej, no i jej słodycze. Mam nadzieję, że pokładam dobrą nadzieję w ten kalendarz, że to coś będzie fajnego, pięknego. Pierwszy raz będę otwierała ten piękny kalendarz, tak więc no. On jest śliczny, ma taką piękną grafikę. Tutaj tak samo jest piękny. O, możecie zobaczyć. Tak więc nie przedłużajmy i przechodźmy do otwierania kalendarza. Szukamy pierwszego okienka, bo już go widzę. Widzicie, tutaj jest pierwsze okienko. O, patrzcie, tu jest pierwsze okienko. No, tu i otwieramy. O, ładnie się nawet otworzyło. Coś tutaj. No i okienko jest puste. Odkładamy kalendarz na kolejny dzień jutrzejszy. Tak. A tutaj mamy naturalny balsam do ust. To jest taki naturalny balsam do ust, no, taki ochronny. No, czuć, jakby coś tam pachniał, ale tak nie do końca. Tak wygląda. On jest no po prostu naturalny, taki bezbarwny, który chroni wam usta, jak na przykład pękają. Idealny jest na mrozy taki balsam do ust. Jeszcze nie miałam z tego kosmetyku, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. To pomalować teraz usta. O, coś ciężko się tak rozmalowuje. Nie wiem, mam na ustach, ale nie wiem, czy to coś widać. Nie wiem, ciężko widać, bo tak ciężko rozmalowuję. Nawet połysku na ręce nie ma, nie wiem. Po prostu nie wiem, czy się rozwodzi. To jest taki Taka ochronna pomadka, balsam do ust, który możecie używać do torebki, do szkoły, kto woli, gdzie chce. Przyda się na popękane usta, to na pewno nawilży. To czuć, że on jest na ustach, ale no nie tak bardzo. Ogólnie jest przydatny na pękane usta, bo ci może pochroni usta. No. Tak więc widzimy się w jutrzejszym dniu, w drugim otwieraniu kalendarza adwentowego. Tak więc pa pa!